No ale jak trener na nich nie krzyczy, to jak oni mają wiedzieć, jak grać?
Ale jak, po co ma krzyczeć na nich? Po co ma na nich?
No nie, za spokojny.
Jak za spokojny?
Bardzo też nie może krzyczeć.
No przecież bez przesady też, no nie po to przecież ty tam powinieneś.
Bez skrajności, no nie popadajmy.
Się kiwają, oni mają grać do przodu.
Jak się kiwają? No przecież jak do przodu, jak Iwo widzę, że biegnie i nie podaje nikomu, no.
Za dużo tych podań, a potem tracą piłkę.
Wychodzenie na pozycję, wychodzenie na pozycję.
Ale...
Konkretne podpowiedzi, do przodu, podanie,
Podpowiedzi.
No nie,
Idzie jeden,
strzał
podpowiedzi to tak, podpowiedzi tak.
idzie jeden, Igor idzie z lewej, Alan z prawej, wychodź mu na pozycję.
No tak, podpowiedzi nie.
i trzymanie pozycji.
Jest, jest za spokojnie.
Za delikatny jesteś na tym boisku. Zero ambicji, zero walki. Jakby ci w ogóle nie zależało. Przeciwnik musi się ciebie bać, a nie odwrotnie. Musisz walczyć, być agresywny i mieć więcej ambicji niż teraz. Musisz być szybszy, tak jak Mariusz. Widać, jemu zależy, a ty? Od jutra robisz przysiady. Masz za słabe nogi. Inni potrafią przekopać piłkę za połowę, a ty? Ciągle za słabo i za słabo.
Ale przecież trener mówił inaczej.
I nie rozumiem, po co się kiwasz, skoro nie potrafisz. Rozumie Adrian. I tak, i tak za dużo. Brazylijczyk się znalazł. Ty masz od razu grać piłę. Nie ryzykuj. Stracisz i będzie bramka. To jest poważna gra. A tobie się czasem wydaje, jakby to była zabawa.
Tata ma rację. To poważna gra. Tu nie można sobie pozwolić na błędy. A ja, rzeczywiście, dzisiaj chyba słabo zagrałem. Ostatnio mi nic nie idzie. Chyba jestem za słaby. Tata ma rację. Gdzie mi do Wojtka czy Adriana? Nigdy nie zostanę piłkarzem. To nie ma sensu. Później tylko tata się wścieka. Mam dość.
Jak się czujesz?
Dobrze, ale jestem zmęczony.
Czyli dobrze walczyłeś. Jedziemy na obiad. Po południu coś może porobimy. Masz na coś ochotę?
No, chciałem sobie pójść z Markiem pograć.
Super, ale wcześniej musimy podjechać do sklepu. Mamusia prosiła, żebyśmy coś kupili, dobra?
Okej.
A wieczorem opowiesz mi, co było na meczu, co trener opowiedział.
Tak, po kolacji. Jak wrócę od Marka.
Ekstra. Bardzo się cieszę.
Dzięki, tato, że zawsze we mnie wierzyłeś.